Magdalena Rak po niestety przegranej walce z Różą Gumienną. Co tam, Magda, nie poszło w tej walce?
No słuchajcie, no to jest MMA. Nie zawsze wygrywa lepszy. Uważam, że w tym przypadku to miało miejsce. Gdzieś w klinczu oglądaliśmy nawet teraz walkę. Wydaje mi się, że dostałam albo łokcia, albo gdzieś prawy sierpowy. Znalazłyśmy się w parterze, troszkę mnie przymroczyło, to Mataleo nie było dopięte, ale z jakiegoś względu nie ściągnęłam tego łokcia i nie wstałam do góry, no i niestety skończyło się tak, jak się skończyło, no ale tak jak mówię, to jest MMA. Wszystko może się zdarzyć i osobiście, jak widzicie, traktuję to jako wypadek przy pracy, bo naprawdę byłam bardzo dobrze przygotowana do tej walki. Cały kemp, co w moim przypadku jest bardzo wyjątkowe, przeszedł bez żadnych większych komplikacji. Miałam bardzo fajny tydzień treningowy z Asią Jędrzejczyk, więc wszystko szło po mojej myśli. No niestety, jeden mały błąd zaważył na dzisiejszym wyniku, ale mam nadzieję, że szybko wrócę do oktagonu i będę miała okazję poprawić sobie trochę nieco humor.
Zaskoczyła cię Róża Gumienna tym, że dusiła właśnie to Mataleo, duszenie zza pleców?
Nie, wiesz co, nie. Róża Gumienna od jakiegoś czasu jest w MMA, więc miałam tego świadomość, że rozwija się w każdej płaszczyźnie, jakby nie ma innej opcji. Stójką do jakiegoś poziomu możesz pociągnąć, ale jeżeli chcesz być tym najlepszy, to musisz się rozwijać w każdej płaszczyźnie, dlatego traktowałam Różę Gumienną jak pełnowartościową zawodniczkę MMA, więc absolutnie, absolutnie nie zdziwiło mnie to. Jeżeli ja bym miała taką okazję wpiąć się w plecy, dopiąć duszenie, to też bym to zrobiła, pomimo tego, że wywodzę się ze stójki.
Dużo Joanna Jędrzejczyk pomogła, dużo cię nauczyła przez ten krótki czas, ale to na pewno są cenne lekcje.
Wiesz, Aśka jest tak zajebistą babką, że po prostu to jest wulkan energii i jakby jej niesamowite umiejętności są z jednej strony, ale z drugiej strony jest jej pozytywna mega energia i po prostu to jest taki coaching, że sobie nie zdajecie z tego sprawy. Więc no tak, to jest dla takiej zawodniczki jak ja, która miała długą przerwę od MMA, bo chyba 3 lata, więc to był naprawdę taki solidny kop w tyłek i tak jak mówię, byłam dobrze przygotowana do tej walki, nie mam żadnych wymówek.
No, zaważyła chwila nieuwagi i tak to też traktuję jako wypadek przy pracy.
Zostajesz tutaj w Babilonie?
Mam nadzieję, <laughs> mam nadzieję, że jeszcze będę miała okazję pokazać się w oktagonie Babilonu. Zobaczymy, wszystko zależy pewnie od włodarzy i tam dalszych przebiegów negocjacji, więc ja jak najbardziej również jestem chętna wrócić jak najszybciej.
Są chętni, rozmawialiśmy z nimi.
Czy jest troszeczkę taka jakaś, nie wiem, ból na dumie, jeżeli chodzi oczywiście o to, że kickbokserka cię poddała, a ty jednak ten parter dłużej trenujesz od niej, czy to, że w jakiś sposób skończyła się walka, nie ma znaczenia?
Nie, znaczy oczywiście, że gdzieś tam zawsze mi to będzie siedzieć, ale słuchajcie, ja miałam tak długą przerwę, w międzyczasie miałam kontuzję kolan, to nie było takie płynne, wiecie, że ja od 4 lat śmigam na sali stójkę, miałam półtoraroczną przerwę, bo operowałam kolano, więc gdzieś tam tego parteru też było troszkę mniej u mnie, ale to nie jest wymówka. Znalazłyśmy się w tej pozycji po ciosie. To nie było sprowadzenie i tak dalej, po prostu, no tak jak mówię, MMA, wypadek przy pracy, tyle.
W takim razie dopytam o kategorię wagową, czy 5-7 nie byłaby odpowiedniejsza?
No zdecydowanie bardzo byłaby odpowiedniejsza, ale no nie udało nam się nawet tego 5,9 tutaj dopiąć. Róża się bije 6,1, więc no też trudno, żeby ona schodziła aż 2 kg. Ja z racji tego, że nie miałam przez tak długi okres czasu żadnych walk, poszłam tą kategorię wyżej. Oczywiście to nie jest dla mnie optymalna kategoria wagowa, biorąc pod uwagę warunki fizyczne dziewczyn w 6,1.
Wiele Asia mówiła nie teraz, ale dużo, dużo wcześniej, to przy okazji, no będę strzelał, FEN 21, FEN 19 we Wrocławiu, nie pamiętam, 17 może nawet. Ona już wtedy mówiła o tobie, no jednak ta znajomość i ta pomoc i te jej słowa zostały do dzisiaj. W takim razie, czy jest taka szansa, że Asia będzie pomagała ci więcej, częściej, może zaprosić cię do siebie, a przede wszystkim ciebie będziemy częściej widzieli w klatkach?
No ja bym bardzo chciała, żebyście mnie widzieli w klatkach, sama chciałabym w klatkach częściej występować, a jeżeli chodzi o Asię Jędrzejczyk, no to no my się znamy kupę lat. Znamy się, lubiłyśmy wiele razem zawodów, przejeździłyśmy wiele świata, razem zwiedziłyśmy. I faktycznie ten kontakt trzyma nam się bardzo dobrze do dzisiaj, jak widzicie. Słuchajcie, Aśka jest zawsze otwarta i chętna do pomocy, tylko prawda jest taka, że ta sytuacja, która miała miejsce teraz, że ona była tydzień, miała wolny tydzień, to jest no po prostu jakiś strzał w totolotka byłby pewnie bardziej prawdopodobny niż dorwać Aśkę na tydzień. Chociaż była tydzień w Krakowie i w międzyczasie jeszcze pociąg Warszawa-Kraków, więc oczywiście jak będzie taka możliwość, to na pewno będziemy razem trenować i gdzieś będzie mi pomagała w tym rozwoju I bardzo jej za to dziękuję, bo no niewiele chyba zawodniczek może się poszczycić taką przyjaźnią z tak wspaniałą zawodniczką.
W takim razie dopytam jeszcze o Joannę Jędrzejczyk. No, chodziły słuchy, głosy, tak nam się wydawało, że Asia będzie w narożniku. Finalnie postawiłaś na inny zespół. Asia była, no w zasadzie nawet w narożniku Róży trochę była, bo była po jej stronie na widowni. Czy tak od początku miało być, czy faktycznie ustaliliście, że jednak ten tydzień nie powinien zadecydować o tym, że Asia będzie w narożniku?
Bardziej chodziło o taką uczciwość w stosunku do Róży, że po prostu ja miałam swoich dwóch trenerów w narożniku, Róża miała również dwóch trenerów w narożniku, jeżeli Asia by była u mnie, byłaby to dodatkowa osoba i po prostu chodziło o taką uczciwość sportową, czysto tyle. Tyle.
Masz jakąś upatrzoną rywalkę, z którą byś się chciałaś zmierzyć?
Po tak długiej przerwie się nie wybiera rywalek, <laughs> więc generalnie ja jestem otwarta na wszelkie propozycje, bo 5-7. No myślę, że fajnie było wreszcie zawalczyć w swojej kategorii, bo też byłam w listopadzie w Stanach Zjednoczonych, tam walczyłam w ogóle w 6-5, dzisiaj w 6-0, więc no myślę, że następna walka już w mojej kategorii wagowej <laughs> byłoby fajnie.
No co, no dziękuję przede wszystkim, że po porażce przyszłaś do nas i chciałaś z nami porozmawiać. Liczymy, że kolejny raz jak do nas przyjdziesz, że będziesz w lepszym humorze, w lepszym nastroju, a przede wszystkim z tym zielonym kwadracikiem w rankingu.
No też sobie tego życzę. Dzięki bardzo.
Dziękujemy.
Dzięki.